Hej, z tej strony Eleven, a to jest Tattletail. Jest to gra horrorowa, która wyszła już jakiś czas temu, wszyscy mi pisali, żebym ją ogarnął, tak dalej. Pojawiały się sugestie, że jest ona w pewien sposób podobno do Five Nights at Freddy's, aczkolwiek rozgrywką wiem, że nie przedstawia Five Nights at Freddy's w ogóle, praktycznie. Więc gdzie jest podobieństwo? Nie wiem, zobaczymy. Pierwszy raz włączyłem tę grę, miałem kupioną już jakiegoś czasu Mouse Sensitivity, w końcu gdzieś to ktoś dodał. Ambient Occlusion. Chcemy to wszystko mieć dodane. Tak, lubię, lubię ładne efekty. Niech będzie. Tattletail. Jedyne, co jeszcze wiem o tej grze, to to, że jest to związane z miśkami, które przypominają troszeczkę Furby. To są takie... Zobaczycie. Miśki podobne do Furby, które są tutaj głównym źródłem terroru. 20 września 1998, 5 dni przed świętami. Co się mogło zdarzyć 5 dni? O, już gramy, okej. Zadanie, otwórz swój prezent świąteczny wcześniej. Czy to jest na pewno dobry pomysł, otworzyć swój prezent świąteczny wcześniej? Okej, chcę mieć większą... Okej, chciałem zmienić ustawienia samej myszki i mi się gra wykrzaczyła. O, teraz jest lepiej, tak, ja lubię czułą myszkę. Więc mamy otworzyć swój prezent świąteczny wcześniej. I to mi się nie podoba, to jest potwornie zły pomysł, bo... No cóż. Czemu mam otworzyć go wcześniej? Okej, czemu się pojawia, jak chcę biec? Podew jakaś latarka czy coś? Może gra mnie będzie uczyć, o co tutaj chodzi, prawda? Mam nadzieję. Muszę sobie podgłośnić, posłyszę jakieś dźwięki. Jakąś muzykę tam słyszę. Naciśnij shift, aby biec. Tak, zauważyłem. Uważaj. Uuu. To powoduje, że będziesz słyszał, będą cię słyszeć, że będziesz robił odgłosy, okej. To jest jakaś piwnica, zakładam, że mamy wejść do piwnicy, że tutaj się będzie odgrywała akcja powoli. Wskazówka, spogląda na żółtą ikonę. Okej. Dobrze, okej, będę ostrożny. Spoko. Czego szukamy? Prezentu świątecznego, ale... Jak mamy go znaleźć? Co to będzie? I co to ma wspólnego z tymi miśkami? Naprawdę nic nie wiem o tej grze. Ona jest od miesiąca dookoła, myślałem, że będą się spoilery z niej sypać na prawo i lewo. Podobno jakąś to tam fabułę ma swoją, ale najwyraźniej na nic takiego się nie natknąłem. No tu są prezenty, okej. Okay. Open your present. Przytrzymaj lewy przycisk myszy, okej. O, Talking Tattletail, więc Tattletail to jest właściwie nazwa tej maskotki. Więc tak mniej więcej wyglądają Furby, jeżeli nie kojarzycie. Okej.
Grab Tattletail.
Me Tattletail, me love you.
Okej. He really eats. Grab some food from the upstairs fridge. Okej. Więc to faktycznie muszę karmić. To je prawdziwe jedzenie.
Tattletail, that's me.
Okej. Więc to jest zabawka.
Happy birthday.
Keep track of Tattletail's needs using the bars on the top left screen.
Give me a treat.
Okej. Właśnie próbuję jak najszybciej znaleźć lodówkę.
Give me a treat.
Siedź cicho. Chyba zacząłem ogarniać, co się będzie tutaj działo.
Give me a treat. Give me a treat.
Gdzie jest lodówka? Tu jest lodówka?
Give me a treat. Give me a treat. <laughs>
Brush hair. Use the brush in the living room to... Okej. Więc to jest maskotka, której potrzeby musimy zaspokoić, żeby siedziała cicho. I z jakiegoś powodu nie możemy być...
Me love playtime with you.
Zamknij mordę, z jakiegoś powodu nie możemy być głośno. Okej, rozumiem. Szczotka w pokoju, to tutaj jest, dobrze. Jesus! Wrap Tattletail back up.
Ah, be tired.
A? Czyli co mam zrobić? Mam go położyć do spania, czy coś? Mam go zapakować z powrotem. Zaraz, zaraz. What?
Ah, be tired.
Okej, tu się zaczynają ciarki.
It's dark.
Okej, don't. Jak mamy go uciszyć, jeżeli on cały czas gada co chwilę?
Tattletail, go home. Ah, be tired.
Collect egg. Chewed dog food. Przeżute psie jedzenie. Wróć do łóżka. The fuck? The actual fuck? Okej, więc musimy te jajka znajdywać. Najwyraźniej po coś. Znalazłem dwa. Nie, jedno, znaczy się... Pominąłem jedno, znalazłem drugie jajko. Pominąłem pierwsze. Nie odpowiadaj na telefon. Na pewno? Dlaczego? Korci mnie! Powinienem?
Może mieli rację. Te drzwi nie były przedtem otwarte chyba, albo ich nie widziałem. To jest wyjście na zewnątrz. Okej, tu jest jajko. Czy to jest pierwsze jajko? Hairball. Znalazłem pierwsze jajko. Okej, dobrze, więc mam dwa jajka. <laughs> Hehehe. Okej, nieważne. Zanim bym poszedł spać, zamknąłbym drzwi. I zostawił szafą. 21 grudnia 1998, 4 dni przed świętami. Okej, czyli mam co noc iść go nakarmić? Investigate the clunking noise, czyli mamy zbadać trzaskający odgłos. Zmywarka? Pralka? Cokolwiek? Coś z dołu dalej. Jasne, że z dołu. Czegoś innego spodziewałem. Holy shit. To są jakieś jaja. Czy się... Nie mówię o tych jajach, co znajduję, tak? Pralka, mówiłem! Okej. To jest przestroga. Żeby nie otwierać swoich prezentów za wcześnie. Okej.
Me dizzy.
Bateria, okej, ale czemu potrzebujesz baterii?
Da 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 dee da da.
Czyli...
La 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 la.
Charging station included. Please charge Tattletail.
La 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 la.
Okej, gdzie mam go naładować?
Da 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 dee da da. La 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 la. La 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 la.
Kolego...
Da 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 dee da da. La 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 la.
Gdzie mam go naładować? Tutaj?
La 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 la. Da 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 dee da da. La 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 la. La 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 la. <laughs>
Zadanie...
Me Tattletale.
Zabawmy się!
Me love you.
Znaleźć wazę w piwnicy, żeby się z nią bawić, okej. Mamy jakąś latarkę czy coś, bo tu jest naprawdę cholernie ciemno.
Playtime.
For B, big fun.
Jest waza, ona się przemieściła, była przedtem w innym miejscu.
Play a game.
Why? Czemu to robisz, mały futrzaty skurczybyku? Teraz mam latarkę. Zakrakałem.
Ah!
A, to jest taka ładowana latarka. Task och no. Oh no, co? O, okej, tam coś jest! Tam były oczy. Tam były czerwone oczy, to nie miało co świecić. Some events and creatures may make your flashlight go out.
Back to bed.
Czyli niektóre eventy powodują, że twoja bateria sama się kończy.
Tattletale, that's me. Mama's scary.
Wracaj do pudła, skurwysynu, i zamknij mordę. Czyli zaraz, jeżeli ruszam latarką, to też... Okej, rozumiem już. Czyli gra nas powoli z jednej nocy na noc uczy, jak przetrwać coś dziwacznego. Przy okazji nie wiem jeszcze, przed czym się bronimy, ale powoli nas uczy mechanik całych. Więc to chyba jest to podobieństwo do Five Nights at Freddy's, ale to jest właściwie fajna rzecz. Okej, nie otwieramy drzwi, nie otwieramy drzwi. Kto by chciał z takim uśmiechem na ścianie spać w ogóle w tym pokoju? Idź spać. Just fucking go to sleep. 22 grudnia 1998, 3 dni do świąt. Złap latarkę. Bierzemy latarkę, jasne. Investigate the grinding noise. Musimy zbadać charczący dźwięk. Zakładam z góry, że to znowu ten nasz Tattletail. What? Co to może być? Gdzieś stąd dochodzi. Dwa jajka od razu tutaj są. Podejrzane. Doll hair. Ale... What? Okej, zbierzemy. Niechaj będzie, ale nie mam pojęcia, co one mi dają. Złamana kredka. What?
Tego jest więcej? Jak żeby inaczej. Wsadź kasetę do mamy? To jest mama?
The children thought that Mama would never find them as long as she couldn't see them. Turn the page. But Mama could still hear the children. The pitter-patter of their little feet led Mama right to them. Turn the page. Then Mama found the children, every last one, and put them right back to bed.
This is fucking disturbing, okej. Tam się coś śmieje, ja tam nie chcę zaglądać, pierdolę to. Ja to bardzo pierdolę, okej? Idę na górę. Na górze gdzieś jest Tattletail, odstawiam go do matki, tyle. Done. A on się gdzieś na górze śmieje, to on, okej, rozumiem. Ale dalej nie wiem, czego mam unikać dźwiękiem. Cześć, mały kolego.
Me love you. Show me Mama.
No, stary. Widzę, że będziesz totalnym bólem w dupie. Narobiłeś mi tyle problemów, że ja ci pieprzę.
Tattletale, that's me. Where's Mama?
Mama? Okej.
Ah, be tired.
Mama zniknęła. Odnieś go z powrotem na górę. Co? A skąd mam informację, że mam go odnieść z powrotem na górę? Coś tu za mną jest? Może lepiej ja będę cicho, co?
Ah, be tired.
Clean up mess disabled. Gdzie mam go zostawić? Nie rozumiem, totalnie. Mam go odnieść na górę.
Be a treat.
Zamknij mordę, zamknij mordę, dostaniesz, ale zamknij mordę, proszę, bądź grzeczny.
Give me a treat.
Zamknij... What?
Ah, be tired.
Mamo!
Ooh, stinky. Brush me.
Masz czesanko. Mniej więcej ogarniam, na czym to polega, ale tam ktoś za tymi drzwiami...
Okej, jestem idiotą. Nie umiem czytać. Ja go miałem po prostu zapakować z powrotem. Wrap up. Wrap up! Znowu się pomyliłem, nie do łóżka. A.
A. B.
Zamknij mordę. Siedź w tym pudełku. Clean up Tattletail's mess. Czyli to na górze, okej. Ale ta fuck w ogóle! Ja nie umiem czytać, przepraszam. Mama makes a grinding noise when she's nearby. If you hear it, stay quiet. Mhm. It's starting. Tam jest mama, okej. Więc to jest mama. To cały czas jest mama. Okej! Tu się zaczyna shit. Muszę sobie oświetlić drogę i po cichu dostać się do...
Mama's looking after you.
Mama only attacks when you make noise. Okej. Go to bed. Okej. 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 Mniej więcej ogarniam koncept gry, mniej więcej ogarniam zarys, ale myślę, że na ten odcinek to będzie tyle. 2 dni zostały do świąt, co się stanie w święta? Jak długa jest ta gra? Jak wiele mam do zobaczenia? O co chodzi z tym całym Tattletail? Nie mam jeszcze pojęcia, ale przekonamy się w następnym odcinku, mam nadzieję. Coś więcej, albo już w całości. Tymczasem dzięki wielkie za obejrzenie, tak jak zawsze trzymajcie się. Do zobaczenia w następnych filmach. Na razie.